Siemanko, z tej strony DawideriX, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj witam was w trzecim odcinku z serii Minecraft Survival. Tak jest, dzisiaj jesteśmy w trzecim odcinku z Minecraft Survival. Koło mnie tutaj niestety jeszcze nie ogarnąłem tutaj Discorda, przez co jeszcze nie gadam. Koło mnie Sebik oraz Mister Jagodzianka, ich niestety nie słyszycie. Jeszcze... Pozdrówcie yty. Tutaj jak widzicie są oni. Tutaj zostawcie sobie albo kod, tutaj jak widzicie. Dobra, dzisiaj z Mister Jagodzianką, on jest nowym sojusznikiem, jak mogliście zauważyć w odcinku zbudowania tej oto pięknej chaty. Patrzcie, zbudowanie tej oto pięknej chaty to jest po prostu ta 10 cena studentowy timelapse, a tą chatę budowaliśmy 50 minut. Jak na taką chatę to jest naprawdę duży, mega dobry wynik. A wy jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, jeśli chcecie, że jeśli będę widział wtedy, że wam się ta seria podoba, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, jeśli będzie ich tutaj jakieś 15, to będzie kolejny odcinek. No i co? Idziemy budować. Dzisiaj będziemy budować drogę od Granitixa do X Androszewski, czyli kolegi Witeczka, on tutaj w ogóle mieszka. Jeśli to pierwsze zrobimy do niego tutaj most. Gdzie on ma wejście? To jest pytanie. On ma wejście. Kurde, tutaj nie wiem, bo ja tutaj nie wchodzę za bardzo, nie mieszam się za bardzo w jego tereny. Gdzie on to ma? Gdzie on? Dobra, o tutaj ma wejście, to tutaj. Dobra. Może pójdziemy spać. Dobra, idziemy spać, bo to nie ma sensu. Kurde, szkieleta mam w domu, szkieleta mam w domu, co jest? W ogóle tutaj na dolnym piętrze nic nie ma, taka ciekawostka. Wszystko jest na górnym. Spać, dobra. Idziemy spać. Ja zrobię cięcie, jak oni pójdą już. Okej, dobra, wstaliśmy. To jakim komputer huczy na tych shaderach, ale kij. No, już mi się aż tu dziś pająk, ale kurde, na szczęście go tu nie ma. Oświetlę w ogóle, zanim przejdziemy do budowania. Oni zaraz biją Mister Jagodzianka i Seba Derix. Wbudowaliśmy z Mister Jagodzianką taki oto ogród ogromny. Patrzcie, jakie to jest ogromne. To ma jakieś z 200 na 100 kratek. Patrzcie, tutaj mamy farmę krów, kurczaków i tu farma owiec. W ogóle skoro tu już jestem, mam przy sobie zboże, to je rozmnożę. Byłem poza odcinkiem w kopalni, żeby was tu nie zanudzać.
Mogłeś zawołać arbuzon, by cię ogrzał. <laughs> Dobra, rozmnażamy owce. Oprowadzę was teraz po tym, co tu jest. Kurde, komputer mi się pali. Dobra, nieważne. Tu mamy farmę trzciny, bo będziemy budować enchanting. Tam jest mega wielka farma pszenica, wśród niej creeper. Creeper, ja stąd uciekam. Kurde, pole zdeptałem. Dobra, walić. Idziemy. Tu mamy farmę ziemnioków. O kurde, kolejne pole zdeptałem, ja walę. Dobra, tutaj mamy w ogóle, patrzcie, ile mamy drewna z Mister Jagodzianką. Mega, mega dużo. Jest enchant na 30 level, dobra. Idziemy, skoro, jak mówią, że jest enchant na 30 level, idziemy zenchantować kill off. Zobaczymy, jak będzie fortunka, to będę mega, to mega, mega szczęśliwy. Sprawdzę jeszcze, czy jest dźwięk. Jest dźwięk, dobra, możemy iść. Ja może odłożę sobie tutaj trochę tego dirta do skrzynki. Patrzcie, mam dirta, matko. Dużo, dużo, nie powiem. Narzędzia są tu. W ogóle mam dwie wędki z mendingiem. Mam dwie wędki z mendingiem. Jeszcze jedna z lure 3, więc naprawdę pog. Mam pog tutaj rzeczy. Mam bambusy, czyli kabelek Sebixeneta, więc pozdro. Znaczy, Tina. Co tu jest? Tutaj pozdro, dobra. Idziemy enchantować, dobra. Idziemy, kurde. Jak coś, to ja poza odcinkiem gram bez shaderów, bo po prostu mi jest wygodniej. Wygodniej jest, po prostu więcej widać. Na shaderach, żeby po prostu była lepsza jakość, to gram na odcinkach. Dobra, mamy kill off. Uwaga, 30 level ma. Jest gdzieś jest enchant na 30 level. U Mister Jagodzianki, który budowaliśmy wspólnie. Podobno. To tutaj? Jest na 30, uwaga. Unbreaking 3, 3, 4, uwaga, uwaga. Unbreaking 3, niestety nie mamy fortunki na kill off. Trochę dupa. Dlatego co trzeba zrobić? Gdzie jest portal do Netheru? Gdzie jest portal do Netheru? Zaraz się dowiemy. Nie wiem, no to super. Kurde. Pomoc. Powiedz, powiem z zawalista. Tutaj pewnie u mnie jak się do kopalni idzie. Gdzieś tutaj Mister Jagodzianki jest portal. Kurde. Ten blur tak z dupy trochę działa, ale kij. Gdzieś tutaj. Do kopalni idzie. O, mamy portal, dobra. Idziemy do Netheru. Ja sobie przy okazji wyłączę shadery, bo skoro będziemy kopać, to jednak na shaderach się nie kopie, bo tylko idioci kopią na shaderach. Co się stało? Halo? Ej, creeper mi wybuchnął w chacie. Co jest? Mój 20 level, halo. Kurde, no moje itemy, nie wierzę, jak to wybuchnęło.
Dobra, dobra, itemy jednak są, itemy jednak są, itemy są i to chwała Bogu, chwała Bogu, itemy mi nie wybuchnęły, jakby mi itemy zdechły, to bym miał mega, mega rage'a, ale mój level, mój level. Dobra, czekajcie, ja zaraz wracam, muszę sobie dodać, muszę tego, level. Bo jest, dupa miał być odcinek z enchantowania, dupa nie enchanting, bo musi creeper z jakiejś dupy się creeper. Już z powrotem, jak widzicie, odzyskałem 27 level. Kopiemy teraz sobie tutaj na szybkości kwarc, żeby zdobyć z powrotem 30 level upragniony. I bo ja chcę w tym odcinku jednak fortunkę zdobyć. Fajnie by było, bo zdecydowanie lepiej by się mi kopało diamenty w tej... I byłoby po prostu łatwiej, ale to łatwiej mi się rozwinąć. No co za cheater! Też chcę takie enchanty, dobra. Tych świń może lepiej nie będę zaczepiał. Nie, nie ruszać mnie świnie, nie ruszać mnie. Ja was nie ruszam, to wy mnie też nie ruszajcie. Okej, dobra. My tu zbieramy 30 level. Ja może zrobię timelapsa zbierania, żeby was nie zanudzać po prostu kopaniem. Dobra. Tak podczas kopania tego kwarcu znam, że dalszego timelapse, teraz sobie chwilę z wami coś tam wam opowiem, żeby też odcinek nie był złożony z że większość to timelapse. O kurde! W lawę wpadłem, w lawę wpadłem, ajajajajajaj. Ajajajajajajaj, dobra, już się odtopi. Dobra, DawideriX, przestań się palić, nie chcesz znowu stracić swojego 30 levela, nie chcesz stracić 30 levela, DawideriX. Nie pal się już, nie pal się już, stój! Dobra, skończyłem się jarać. Mam nadzieję, że tutaj zaraz znowu nie zdechnę. Jak ten lamusik. DawideriX nie chce być nubiksem. DawideriX chce się popisać skinem, którego nie ma. Dobra, zaraz mnie tu pewnie jakiś gaz wydupi i będzie po moim expie. Dobra, mamy 30 level, mamy 30 level. Możemy wracać do naszego enchantingu i zobaczyć, jaki enchant nam na kilofie wypadnie. Dobra, jestem w enchantingu już z powrotem, uwaga, Efficiency 4, jest dobrze. Zobaczymy, co nam dropnie, uwaga! Mamy enchant, co nam dropnęło? Mamy Unbreaking 3 Efficiency 4, nadal to nie jest fortuna, więc co, polujemy dalej, idziemy dalej do Netheru, polować. No i co, widzimy się, jak już teraz nie będę zanudzał, tylko widzimy się. Okej, jestem z powrotem. Udało mi się znowu nabić 30 level. Było to 5 minut kopania, ale patrzcie, ile mam kwarcu za to, nie? Będzie fajnie, jakby było mi teraz, czy teraz będzie upragniona fortunka? Nie, Silk Touch, kurde.
Idziemy gdzieś nabić level. Trzeba gdzieś nabić level znowu, no dupa. Dobra, widzimy się, jak level znowu nabije. Bo jednak Silk Toucha nie chcę. Dobra. Zrobiłem takie chwilowe przejście tutaj przed zdobyciem 30 levela, mianowicie mam półtorej serduszka. Tak jest, jak zdechnę, to stracę znowu 30 level. Jak sprawdzamy w enchancie, teraz jest Fortuna 3, więc dobra. Widzimy się, jak już będę przy enchancie. Mamy to! Patrzcie, Fortuna 3, co tu będzie pod tym enchantem? Czy będzie 433? Mamy 433, dobra jest! Udało się w końcu po trzech lub czterech nieudanych próbach zdobyć to głupie 433. Ale mamy Kilof 433 w końcu udało nam się go zdobyć. Jestem mega, mega, ale to mega zadowolony z dzisiejszego odcineczka, ponieważ, no wiecie, Kilof 433 to jednak, no jest jeden z najlepszych kilofów, jaki się da zdobyć na enchantingu, bo lepsze tylko da się zdobyć poprzez książki. No i co? Tym udanym odcinkiem jeszcze włączę sobie shadery na pożegnanie. Jestem szczęśliwy z powodu tego, że udało nam się zdobyć kilof 433. Jestem mega, to mega szczęśliwy. Dobra, idziemy się pożegnać na tle pięknego ogrodu. Tylko muszę znaleźć jakieś miejsce. Dobra, stąd, dobra, opatrzcie. Dobra, no i co? No i na tle tego pięknego ogrodu. Kurde, trochę mi to zasłania, ale patrzcie. Na tle tego pięknego ogrodu, co jest tam za mną w tle, mogę się z wami pożegnać. Z tej strony oczywiście był DawideriX. Pamiętajcie, aby zobaczyć moje poprzednie filmy oraz widzimy się w kolejnym odcineczku. To było na tyle. Elo! Tutaj dla Sebixa +1. Anime jest słabe, anime to gówno. Siema!